Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj patelnię 28 cm. Jest to patelnia z pokrywką firmy SKEPPSHULT, pokrywką szklaną, oczywiście patelnia jest żeliwna. Jest to patelnia głęboka, tak jak mamy tutaj narysowane. Wszystkie typy kuchni razem z kuchenkami indukcyjnymi. 25 lat gwarancji, firma jest szwedzka. Pokażemy, co znajduje się w tym opakowaniu. Jeszcze zaraz zobaczymy, czy tutaj gdzieś kodu nie ma. Tak, jeszcze jedna ważna rzecz to jest kod, który mamy tutaj. 0130T. Wpisując ten kod u nas na stronie znajdą Państwo dokładnie ten produkt. Literka T to jest oznaczenie drewnianej rączki. Taki sam kod z literką S to jest z silikonową rączką, ewentualnie 0130 jest to zwykła metalowa rączka. Otwieramy i pokazujemy. Pudełko jest już puste, odstawimy sobie je tutaj na bok, żeby nam nie przeszkadzało. Tak jak widać, tutaj mamy całą tą patelnię razem z pokrywką. Tak wygląda pokrywka. Jest wykonana z dosyć grubego szkła. Jest to coś takiego. Tu mamy logo producenta na tej rączce SKEPPSHULT. Oczywiście ten uchwyt jest żeliwny. To sobie odłożymy na chwilę na bok. To możemy użyć teraz jako podstawkę. I tak jak widać, jest to taka patelnia, no można powiedzieć, że głęboka, chociaż są głębsze te patelnie, bo są takie piątki, to jest taka no czwórka załóżmy. Powierzchnia tej patelni prezentuje się mniej więcej tak. Jest bardzo ciężka ta patelnia, jak wszystkie prawdziwe żeliwne patelnie, ale naprawdę jakość przyrządzanych potraw na takiej patelni, a na jakiejś zwykłej teflonowej czy ceramicznej ma no, pozytywne znaczenie. Rączka, jak widać, z logiem firmy SKEPPSHULT jest wykonana dosyć porządnie, jest drewniana, tak jak już wcześniej wspominałem. Do kupienia są też z rączką silikonową lub zwykłą metalową, bez żadnego takiego drewnianego okucia. I tutaj też mamy na dole logo firmy SKEPPSHULT. Tu mamy jeszcze spód tej patelni. Wszystko prezentuje się mniej więcej tak. Teraz jeszcze postawimy tą patelnię tutaj, by pokazać, jak wygląda z założoną pokrywką. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.